Psalm 32. Dawida, Maskil. Szczęśliwy, komu odpuszczony jest występek, komu grzech jego został darowany. Szczęśliwy, komu nie poczyta Pan winy i w którego duchu nie ma zdrady. Dopóki milczałem, schnęły kości moje od jęków moich przez cały dzień, bo i w dzień, i w nocy ciążyła na mnie ręka Twoja. Topniał mój szpik, jak od upałów lata. Grzech mój wyznałem Tobie, a winy mojej nie zataiłem. Rzekłem, wyjawię przestępstwa moje Panu, a Ty zdjąłeś ze mnie winę mego grzechu. Oto modlić się do Ciebie powinien każdy wierny czasu potrzeby, a choć wzbiorą wody wielkie, jego nie dosięgną. Ty jesteś dla mnie schronieniem, od ucisku mnie zachowasz, hymnem zbawienia ogarniesz mnie. Roztropnym Ciebie uczynię, nauczę Ciebie drogi, abyś po niej szedł. Doradzać Tobie będę, mając oko moje na Tobie. Nie bądźcie jak koń i jak muł bez rozumu, których pysk uzdą i wędzidłem kiełznają, bo nie zbliżą się do Ciebie. Wiele boleści przypada nieprawemu, ale ufającego Panu miłosierdzie ogarnie. Weselcie się w Panu i radujcie się sprawiedliwi. Śpiewajcie z radości wszyscy prawego serca.